Witam Państwa po dłuższej przerwie spowodowanej wyborami, kampanią, spowodowaną też przerwą świąteczną. Wznawiamy uruchamiam pierwsze w 2015 roku wydanie Przy kawie w Sukiennicach. Dzisiaj mamy następujących gości. Burmistrz Chojnic Arseniusz Finster, lider chojnickiego SLD Jacek Kowalik, Mariusz Brunka, Projekt Chojnicka
Kłaniam się Państwu.
Kłaniam się serdecznie.
Samorządność, członek zarządu powiatu pan Marek Jankowski, Leszek Redzimski, szef powiatowy Platformy Obywatelskiej.
Witam.
Dzień dobry.
Proszę Państwa, trzy tematy. Na wstępie takie małe wyjaśnienie. Dwa z tematów dotyczą oczywiście żywotnie Czerska, spraw związanych z Czerskiem. W czwartek wysłałem zaproszenie i ponowiłem je też w sobotę do pani Jolanty Fierek, burmistrz Czerska. Niestety nie skorzystała z zaproszenia. Pierwszy temat jest następujący. Co Państwo sądzicie o pomyśle utworzenia w Czersku filii Wydziału Komunikacji Starostwa Powiatowego? Ja chciałbym zacytować, co na swojej stronie internetowej Komitetu Wyborczego Wyborców Jolanty Fierek napisała, jest napisane w temacie Urząd dla Mieszkańca, rozdział Uruchomimy zlokalizowany w urzędzie kiosk, w cudzysłowie, kiosk Starostwa Powiatowego, gdzie będzie można dokonać rejestracji pojazdów. Mieszkańcy gminy Czersk, aby zarejestrować samochód i odebrać tablice rejestracyjne, muszą złożyć wizytę w Starostwie Powiatowym w Chojnicach. Zadbamy o komfort mieszkańców i otworzymy filię starostwa w Czerskim Urzędzie, by bez przeszkód i zbędnych podróży każdy zainteresowany mógł zarejestrować swój pojazd na miejscu. Ja myślę, że jako pierwszy poproszę pana starostę, pana Marka Jankowskiego, był też kiedyś burmistrzem Czerska. Jaka jest na dzisiaj stanowisko starostwa? Jakie są planowane koszty?
Powiem, że już w latach wcześniejszych, bo również ja będąc burmistrzem występowałem o utworzenie takiego wydziału wtedy, kiedy następowała reorganizacja. Później też wielokrotnie były składane interpelacje przez radnych powiatowych i każdorazowo koszty, jak gdyby, które wynikały z utworzenia takiej filii, przesądzały o tym, że odstępowaliśmy od takiego pomysłu. Tym bardziej w tej chwili wydaje się to z mojego punktu widzenia niecelowe, z uwagi na to, że czas oczekiwania w Wydziale Komunikacji na załatwienie spraw związanych z rejestracją pojazdów praktycznie jest bardzo krótkim. Załatwia się to w ciągu jednego dnia. Czyli argument oczekiwania, bo wcześniej rzeczywiście trzeba się było rejestrować na kilka dni wcześniej, potem dopiero przyjazd, często wielogodzinne oczekiwanie.
Ale przy tym systemie
Przy obecnym tak.
Tam funkcjonuje?
Myślę, że w tej chwili już od wielu miesięcy, z tego co zdążyłem się zorientować, nie ma kolejek, od ręki się praktycznie rejestruje tego samego dnia, w związku z tym wydanie takich pieniędzy, a one zostały skalkulowane na poziomie w pierwszym roku 300 tysięcy, w kolejnych 200 tysięcy, zakładając, że to jest w pełnym wymiarze Wydział Komunikacji, a nie szczątkowe, tylko wydawanie na przykład dowodów rejestracyjnych dla samochodów.
Tak, to jest. Tablic
Jeżeli w pełnym zakresie, to koszty takie, jak zostały skalkulowane przez kierownika, dyrektora Wydziału Komunikacji i zaproponowane przez pana starostę i przesłane, taka propozycja została przesłana do pani burmistrz Jolanty Fierek.
Jakie jest jej na dzisiaj stanowisko?
To stanowisko starostwo podtrzymuje, tu jakby
Ale jej jakie jest?
to znaczy w tej chwili ma wystąpić z pismem pani burmistrz do starosty chojnickiego z określeniem warunków i jak gdyby ostatecznie, żeby załatwić tutaj sprawę ewentualnego uruchomienia.
Przekazała coś pani burmistrz?
Też padła propozycja, aby utworzyć stanowisko pośrednika, który by załatwiał w Wydziale Komunikacji, takiego kuriera jak gdyby, czy w formie agenta, który by to załatwiał, bez ponoszenia takich dużych kosztów.
Takim kurierem był, tak? Może teraz pan radny powiatowy, aktualny, pan Leszek Redzimski. Co pan sądzi o tym pomyśle? Czy to jest gra warta świeczki? Może dzięki temu poluzuje się na parkingu pod starostwem.
No na pewno to jest, chociaż to nie powinien być koronny argument, natomiast myślę, że dla użytkowników, którzy tam się pojawiają, czy petentów, to był bardzo istotny. Trzeba zwrócić uwagę na to, że Czersk jest drugą jednostką samorządową po Chojnicach, tak? Ma 21 tysięcy mieszkańców. W związku z tym w Wydziale Komunikacji, tak, w Wydziale Komunikacji pojawia się nam około 20-25% co najmniej mieszkańców Czerska.
Co pan pochodzi z tamtej gminy, panie Leszku właśnie.
I rzeczywiście nie wiem jak jest, czy rzeczywiście ta sytuacja dzisiaj jest taka dobra, że tylko w jeden dzień jest to załatwiane. No ja mam sygnały trochę inne, że trwa to znacznie dłużej i wielokrotnie wiem.
I ja tak, panie Leszku, ja na własnym przykładzie wiem, że jest to możliwe. Niedawno, w tym miesiącu.
Mhm. Podobno jak się trafi. Jak się dobrze trafi, to można jednego dnia, a jak się gorzej trafi, to trwa to znacznie dłużej. I myślę, że nie widziałem tego wyliczenia tych 300 tysięcy. To byłoby dosyć ciekawe, co tam jest ujęte w tych kosztach. Można by się przyjrzeć, czy rzeczywiście uruchomienie kosztowałoby 300 tysięcy. A jeśli już, to można pomyśleć, w jaki sposób być może Urząd Miasta i Gminy w Czersku w części by partycypował albo poszukano by takich rozwiązań, które obniżyłyby te 300 tysięcy do jakiejś bardziej strawnej sumy. Także sądzę, że należy się temu przyjrzeć, bo jednak mieszkańcy Czerska mają 30 km, ci, którzy mieszkają jeszcze bardziej na północ, mają jeszcze więcej, tak, czy około 40 km.
I potem 200 tysięcy rocznie podobno.
Jak ktoś ma rzeczywiście jechać kilka razy, to jest to dla niego uciążliwe, a takie sygnały miałem wcześniej i tutaj zgadzam się z panem starostą, że wcześniej te próby były podejmowane, nie było jednak woli utworzenia tej filii w Czersku. Myślę, że należy się temu przyjrzeć, żeby znaleźć jakieś rozwiązanie, które ułatwiałoby życie mieszkańcom miasta i gminy Czersk.
Teraz bym prosił pana Mariusza Brunkę. Nie jest pan co prawda kierowcą, ale może
Rowera.
Tak jest.
zmieni pan postanowienie.
Być może kiedyś,
Kiedyś będzie rejestrował pierwszy
Może się pan
być może
samochód.
przeniesie do Czerska i wtedy będzie miał pan dylemat.
kiedyś, tak? W każdym bądź razie konflikt między powszechnością jakby dostępu do urzędu, a z drugiej strony kosztami związanymi z działalnością urzędu, jest podstawowym jakby problemem, z którym musi zmagać się każda władza samorządowa. My musimy pamiętać, że mamy także do spełnienia taki element jak integracja samej jednostki samorządowej, jaką jest powiat. To inaczej mówiąc, wszyscy muszą w tym powiecie dobrze się czuć. I z punktu widzenia oczywiście dostępu do starostwa, chojniczanie są uprzywilejowani. I muszą dlatego moim zdaniem być dość ostrożni w wypowiadaniu jakichś takich jednoznacznych sądów na temat tego, w jaki sposób to odbierają na przykład czerszczanie. Dlatego, że oczywiście z naszego punktu widzenia to czasami jest tylko kilkadziesiąt metrów, ale z punktu widzenia Czerska już nie. Z drugiej strony musimy pamiętać o tym, że wydajemy tutaj środki publiczne i to wydajemy środki publiczne, które należą do całej tej wspólnoty, czyli wszyscy niejako się na to składają, cały powiat. I dlatego oczywiście ten rachunek ekonomiczny tutaj jest podstawowym elementem, trzeba go przeprowadzić i tam, gdzie można będzie, jeżeli uda się znaleźć taką formułę, w której udałoby się te koszty ograniczyć, to oczywiście trzeba być wtedy maksymalnie otwartym na postulat tego środowiska.
Jacek Kowalik, był pan też radnym powiatowym. Czy z takimi problemami też wtedy pan się spotkał w tym okresie?
Tak, ja byłem radnym powiatowym pierwszej kadencji i te problemy były bardzo ważne, jeżeli chodzi o integrację samego powiatu. Ja chciałbym przypomnieć, że nie tylko mieszkańcy Czerska mieszkają stosunkowo daleko od stolicy naszego powiatu, czyli od miasta Chojnice, ale jest to temat również mieszkańców miasta i gminy Brusy, jak również mieszkańców gminy wiejskiej Chojnice.
No, Brusy podobnie. Odległość.
Także trzeba by zadbać przede wszystkim o to, żeby był równy i równie skuteczny dostęp wszystkich mieszkańców powiatu chojnickiego do instytucji, które mają charakter typowo powiatowy. Nie tylko tutaj mówię o Wydziale Komunikacji Starostwa Powiatowego, ale również chociażby Powiatowy Urząd Pracy, bo podobne problemy również zgłaszali mieszkańcy powiatu chojnickiego, jeżeli chodzi o kwestie związane z relacjach osób bezrobotnych czy szukających pracy w relacjach z Powiatowym Urzędem Pracy. No, dziwna to jest taka maniera, że pani burmistrz oczywiście w programie swoim wyborczym miała jeden z punktów właśnie filia w pewnym sensie tego Wydziału Komunikacji. Ale dziwna maniera jest to, że urzędy i samorządowcy na poziomie pani burmistrz Czerska i pana starosty Chojnickiego rozmawiają ze sobą za pośrednictwem poczty albo InPostu, albo w inny sposób. Myślę, że dobrą metodą byłoby to, żeby usiąść po prostu do stołu, jeszcze raz przeanalizować, tak jak pan radny Leszek Redzimski powiedział, i spróbować chociażby w takim systemie pilotażowym zaproponować takie rozwiązanie, które doprowadzi do sytuacji, że ci mieszkańcy Chojnic, mieszkańcy Czerska będą przyjeżdżali do Chojnic albo będą sprawy załatwiali na miejscu w Czersku.
Media też pomagają.
Ja chcę powiedzieć, że mam też doświadczenie, jeżeli chodzi o Wydział Komunikacji. Kilka samochodów już rejestrowałem albo sprawy związane z samochodem załatwiamy i mam pozytywne doświadczenia. Oceniam, że nasz Wydział Komunikacji funkcjonuje bardzo dobrze, ale rzeczywiście jest to z poziomu mieszkańca Chojnic, który w przeciągu 10-15 minut do starostwa może dojechać, a jak trzeba będzie, to jeszcze dojechać drugi raz i załatwić wszystkie formalności. Także prosiłbym tutaj o ewentualny dialog i rzeczywiście może trzeba będzie przeanalizować te koszty. Może nie będzie to 300 tysięcy, a będzie trochę mniej. Tym bardziej, że mamy informację medialną taką, że starostwo zaoszczędziło już 26 tysięcy na zarządzie powiatu w stosunku do roku ubiegłego.
Łagodna zima jest, też nie trzeba odśnieżać. Burmistrz Arseniusz Finster.
Ja mam ten komfort, że wysłuchałem wypowiedzi moich kolegów i jest tak, jak mówi rzeczywiście Mariusz Brunka, że przecież no, to są pieniądze mieszkańców całego powiatu. My mamy ten komfort w Chojnicach, o którym mówiliście. Ale z drugiej strony ja byłbym przeciwnikiem mnożenia kosztów. Jeżeli filia Wydziału Komunikacji to jest 300 tysięcy i potem po 200, to mnożymy koszty. Natomiast jeżeli miałby powstać pośrednik, czy miałby funkcjonować pośrednik w Czersku, no to wtedy jednak pan starosta powinien zadbać też, żeby i taki pośrednik był w Brusach.
Dokładnie, tak.
Bo to by się rozkładało równolegle, uczciwe byłoby spojrzenie na skalę problemu, jaki jest Wydział Komunikacji w wymiarze powiatu. Bo tak jak patrzymy na gminę Chojnice, no urząd gminy Chojnice jest w mieście Chojnice, czyli i tak to jest po drodze, tak? Zostają te dwa miasta i gminy, Czersk i Brusy, i wówczas moim zdaniem pośrednik tą sprawę by załatwiał i na pewno to byłby o wiele niższy koszt niż wkładanie do urzędu filii Wydziału Komunikacji, która zawsze będzie droga. A co się wtedy stanie z pieniążkami, których przez za dużo powiat nie ma w wymiarze dochodów własnych, prawda? Musimy też na to spojrzeć.
Ale tutaj na jedną rzecz chciałbym zwrócić uwagę.
Proszę bardzo.
Te koszty, które ewentualnego utworzenia bądź wydziału takiego filii zamiejscowej, to ma ponieść gmina, a nie starostwo. Myślę, że tutaj, bo tu się jakby przewija, że pan starosta ma tak samo zlecić w Brusach czy w Czersku, a to chodzi o to, że jeżeli jedna czy druga gmina chce takie usługi w taki sposób realizować, to musi sama jakby znaleźć pieniądze na finansowanie takiego pośrednika, a nie starostwo.
A nie obawia się pan potem właśnie postulatu, że skoro gmina będzie musiała więcej środków wyłożyć, żeby zrealizować te zadania, to potem będzie także bardziej asertywna w relacjach do powiatu, prawda?
No tak,
I myślę, że chodzi o to, że tak, chodzi o to, żeby budować jednak to w kategoriach takiego właśnie dialogu, który ma doprowadzić do rozwiązania problemu.
Mniej chętnie będzie wspólne inwestycje, tak?
Natomiast nikogo, żadnej ze stron nie można stawiać zupełnie pod ścianą, bo właśnie ze względu na to, że mamy do czynienia z pewnym konfliktem zasad i zawsze tak jest. Wtedy trzeba wybierać i nikt na 100% nigdy nie jest zadowolony. Natomiast właśnie zasada powszechności, tu się zgadzam także z panem burmistrzem, to jednak musi oznaczać także w powiecie uwzględnienie interesów Brus, bo w tym momencie dopiero właśnie dochodzimy do tego budowania integracji i takiego całego powiatu.
Całego powiatu.
Jest też jeszcze kwestia kosztów właśnie.
ale Brusy mają taką wolę, żeby tworzyć u
Tak.
Tak.
siebie. Natomiast chcę powiedzieć, że według tej zasady powszechności powinniśmy również wrócić w takim układzie do wydziałów budownictwa i innych, bo w przeszłości też gminy to prowadziły
No wszystkie, tak? Dokładnie.
Rozczłonkować.
i zaczniemy, jakby zacznie to tracić sens wtedy, takie rozdrobnienie.
A no tutaj kłania się dyskusja, która się toczy przecież, to jest ta dyskusja dotycząca powiatu jako jednostki samorządu terytorialnego i wiemy, że ta dyskusja się w kraju toczy i wiemy, że także są takie stanowiska, które są ukierunkowane na to, żeby bardziej obciążyć tymi zadaniami gminy i tak
Jak?
Gminę.
naprawdę skończyć funkcjonowanie powiatu. To nie opowiadam się na razie w żadnym tym zakresie, ale wiemy, że to jest właśnie element tej dyskusji. I jeżeli chcemy mieć bardzo blisko właśnie te sprawy bezpośrednio realizowanych funkcji administracyjnych, to automatycznie powstaje ten postulat, że wszystkie jednostki ponad gminą stają się na swój sposób kulawe, tak?
Jeszcze jest aspekt taki, o którym chyba nie mówiliśmy, bo na pewno część samochodów, nie wiem jaki procent rejestrowanych w Czersku, to są samochody sprowadzane z zagranicy. No to jednak oddział celny jest w Chojnicach. I tutaj filia Wydziału Komunikacji nic nie pomoże i tak muszą przyjechać tutaj.
No właśnie, też trzeba.
I wtedy znowu jest ten pośrednik, tak? Albo to załatwia kwestię tłumaczenia innych rzeczy agencja celna, skarbów też można zlecić i to znowu jest pośrednik, któremu się płaci, prawda?
A nie wiem jak z urzędem skarbowym, panie burmistrzu, też to idzie załatwić zdalnie?
Tak, no za to
Ja nie mówię o tym, żeby zatrudnić pośrednika w Urzędzie Miasta i Gminy Czersk. Pewnie część mieszkańców zapłaciłaby, żeby on to załatwił, prawda?
Tak.
Bo komplementarnie załatwi też i tą drugą część, której filia wydziału nie załatwi. Jeżeli więc to jest 30-40% samochodów ściąganych z zagranicy, to ta filia byłaby kulawa po prostu na samym starcie.
No a mieszkańcy Rytla z pewnością by i tak korzystali z Chojnic, bo
Oni mieliby dylemat.
Dokładnie.
oni mają bliżej.
praktycznie tu jest dylemat, bo to jest ta sama jakby odległość.
Dokładnie w połowie drogi mieszkańcy.
A dodatkowo jeszcze tutaj urząd celny czy inny. A jeszcze jest jeden też aspekt, na który trzeba zwrócić uwagę, że najczęściej te sprawy związane z rejestracją pojazdów To załatwiamy co kilka lat. To nie jest coś, co się zmienia raz w miesiącu, czy raz nawet na pół roku.
Tak, nie codziennie oczywiście.
Dokładnie.
Dokładnie.
A jak ktoś prowadzić?
A też może ePUAP się tak rozwinie, że więcej elementów będzie można załatwiać drogą internetową, tak?
Proszę bardzo. No ale tablicę, panie Leszku, no przez internet
Być może.
Nie, sam odbiór wtedy będzie, tak?
nie prześlemy.
To będzie.
Nie wiadomo, nie wiadomo.
Sam odbiór.
Nie wiadomo, można pocztą kurierską, różne możliwości są.
Drukarki teraz, te słynne drukarki, tak.
Tak?
Dokładnie.
Od 2016 roku nie ma być meldunków w Polsce, to może i tablic rejestracyjnych nie będzie od 2016.
Znaczy to jest rekomendacja, żeby jednak tego nie wprowadzać komisji.
W Stanach Zjednoczonych nie ma dowodów osobistych, tam wystarcza prawo jazdy.
Dokładnie. A u nas i paszport, i dowód osobisty, i prawo jazdy, i akt urodzenia, i coś jeszcze.
Listy i prawa jazdy. I książeczka wojskowa.